Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie ze swej strony opowiedzieli o wszystkim, co się wydarzyło w drodze do Emaus i jak Jezus dał im się poznać przy łamaniu chleba. Gdy tak rozmawiali, on sam stanął między nimi i odezwał się do nich. Pokój wam. Oniemiali i strachem zdjęci myśleli, że widzą ducha. A on im rzekł: dlaczego jesteście zmieszani i dlaczego takie myśli powstają w waszych sercach? Zobaczcie po moich rękach i po moich stopach, że to ja jestem, ten sam. Dotknijcie mnie i obejrzyjcie. Przecież duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Po tych słowach pokazał im ręce i stopy. A ponieważ nadal z powodu radości nie wierzyli i byli oniemiali, zapytał ich: macie tu coś do zjedzenia? Podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i zjadł przy nich. Powiedział też do nich: takie były moje słowa, które wam powiedziałem, gdy jeszcze byłem z wami, że trzeba, aby spełniło się wszystko, co o mnie jest napisane w prawie mojżeszowym, u proroków i w psalmach. Wtedy otworzył ich umysł tak, że rozumieli pisma. Powiedział im: tak właśnie jest napisane, że Mesjasz ma doznać cierpień i trzeciego dnia powstać z martwych, że wszystkim narodom ma zostać ogłoszone nawrócenie w Jego imieniu dla odpuszczenia grzechów, zaczynając od Jeruzalem. Wy będziecie świadkami tych rzeczy. Ta dzisiejsza Ewangelia przypomina, mówi o tym, że Pan Jezus zmartwychwstał, jak to popularnie mówimy, z duszą i ciałem. Ten podział, o którym czasem mówimy, na duszę i ciało, tak naprawdę nie istnieje. Człowiek jest duchem i ciałem. Jest istotą duchowo-cielesną.
Potocznie tak mówimy, nie, że dusza wychodzi jakby z człowieka wtedy, kiedy człowiek umiera. Ale to jest tylko taka formuła retoryczna, nie wiem, takie po prostu sformułowanie, które służy nam do powiedzenia o tym, że ktoś umarł. Natomiast tak naprawdę nikt z nas nigdy nie traci ciała, tylko je zmienia. I w momencie śmierci otrzymujemy jakby ciało, które jest dalej tym samym ciałem, ale nie takim samym. To ciało, które mamy, które zresztą całe nasze życie obumiera, co dzień każdy z nas traci część swojego ciała. Każdego dnia obumiera wiele naszych komórek, natomiast rodzą się nowe, odradzają się w ich miejsce nowe, do momentu, aż nastąpi ten tak zwany moment śmierci. Natomiast w momencie śmierci, ponieważ to ciało jest już nam niepotrzebne i ono się nie nadaje, to ciało, które mamy tu na tym świecie, ponieważ ono się nie nadaje do życia wiecznego, to w tym momencie otrzymujemy nowe ciało. I o tym jest dzisiejsza Ewangelia. Ona mówi właśnie o tym, że Jezus otrzymał nowe ciało. Nigdy nie przestał być cielesny, również <clears throat> po swojej śmierci. Oczywiście to jest pytanie, czy Pan Jezus miał to samo ciało, czy tylko, czy też takie samo. No już wiemy, że nie takie samo. Znaczy tak, inne ciało, ale w pewnym sensie to samo. Dlatego Pan Jezus pokazuje, dla potwierdzenia tego, że jest to to samo ciało, pokazuje rany na stopach, na rękach. Rany, które no, można podejrzewać, czy nawet być pewnym, że już go nie bolały. Ale Pan Jezus je miał, czy pokazywał te rany, zachował te rany na swoim ciele po to, żeby pomóc apostołom przekonać się, że ten, kogo widzą, to jest właśnie On, ten ukrzyżowany Jezus, ich mistrz, nauczyciel, Mesjasz, którego spotkali w swoim życiu, za którym podążali i teraz mogą podążać dalej, bo On żyje.
Tak. Oczywiście mówimy jeszcze o czymś takim jak koniec czasów, jak dzień sądu ostatecznego, który jest takim momentem właśnie jakby, nie, naszego zmartwychwstania, ale dobrze wiemy, że po śmierci już nie ma czasu, nie ma przemijania. Oczywiście innym wydarzeniem jest nasza śmierć, innym wydarzeniem jest koniec czasów, który nastąpi, z naszej tutaj perspektywy nastąpi. Ale po śmierci nie ma wcześniej, później i my nie potrafimy sobie, żyjąc na tym świecie, póki żyjemy na tym świecie, nie potrafimy sobie wyobrazić tego, że chociaż że nie ma czasu, nie ma przemijania, a jednak są pewne następstwa wydarzeń. Raz jest takie wydarzenie, potem jest inne. Tam słowo potem znaczy po prostu zupełnie coś innego niż tutaj w naszej rzeczywistości. Tak w tej chwili mówię trochę takim trochę, nie wiem, filozoficznym językiem czy teologicznym. <clears throat> Staram się mówić jak najprościej, ale mówię dlatego, że z tego też się składa nasza wiara. Nie? Właśnie dzisiejsza Ewangelia mówi, ewangelista Łukasz, zresztą nie on jeden, starali się jakoś nam przekazać, tak jak umieli, no, tę prawdę o zmartwychwstaniu, że prawda o zmartwychwstaniu Pana Jezusa to jest prawda o tym, że On pozostał fizyczny, cielesny po swoim zmartwychwstaniu. Właśnie, i że ten pusty grób, to, że tam nie było tego ciała, nie oznacza, że Pan Jezus zmartwychwstał dokładnie z tym ciałem, ale że, znaczy z takim samym ciałem, przepraszam, z takim samym ciałem, ale że zmartwychwstał z tym ciałem, to znaczy ze swoim ciałem, tak, że on otrzymał ciało, ale nie jakieś zupełnie nowe, tylko odmienione, właśnie mówimy odmienione. I tak się dzieje z każdym z nas, chociaż w przypadku zapewne nas wszystkich tego znaku pustego grobu nie będzie. Jeszcze wierzymy, że z Maryją było podobnie, że Maryja też W przypadku jej śmierci nastąpiło właśnie coś takiego podobnego w postaci znaku pustego grobu. To też było jakimś takim, miało być potwierdzeniem tego, że po śmierci mamy to samo ciało, chociaż nie takie samo. Więc o tym mi mówi ta dzisiejsza Ewangelia. Ona mi o tym przypomina. To jest niesamowicie dobra nowina, że jesteśmy duchowo cieleśni, że nasze ciało nie jest niczym złym, nie jest, jak to niektórzy w historii twierdzili, Kościół to zdecydowanie odrzucił, że jest jakimś takim więzieniem dla duszy, że jest jakimś taką gorszą częścią człowieka. Nie. Dusza człowieka i ciało człowieka tak naprawdę mają takie samo znaczenie, taką samą, można powiedzieć, godność, bo są czymś jednym. Bo są czymś jednym. Jesteśmy duchowo cieleśni, nie złożeni z duszy i ciała. Wiem, jeszcze raz powtórzę, wiem, że to się często tak myśli, bo dla opisania człowieka często niestety używamy, pewnie dlatego, że jakby trudno znaleźć inne słowa, używamy takich słów, które sugerują, że człowiek składa się jakby z dwóch części, które się rozdzielają w momencie śmierci. Nie, człowiek jest zawsze duchowo-cielesny. Zawsze duchowo-cielesny. I nawet jeżeli przy pomocy tego ciała, które nam w tej formie, jakiej jest tu na ziemi, nie jest przydatne do życia po śmierci, nawet jeżeli przy pomocy tego ciała popełniamy wiele grzechów i ono jest jakoś naznaczone tak zwanym złem, czyli po prostu naszymi grzechami, to wcale nie znaczy, że to, że ono na przykład zostaje w grobie, że się rozkłada, no to właśnie dlatego, że jest naznaczone grzechem. Nie, to raczej nie dlatego. Nie dlatego. Pan Jezus, <clears throat> jeszcze raz powtórzę, zmartwychwstał w ciele, które ma zupełnie inne właściwości. O czym też właśnie ta dzisiejsza Ewangelia mówi. Mam tu na myśli to, co na początku jest powiedziane, że jak apostołowie rozmawiali z tymi uczniami, którzy szli do Emaus i tam spotkali Jezusa, to wtedy nagle stanął wśród nich Pan Jezus. Nie, że zapukał do drzwi, tylko po prostu nagle się wśród nich pojawił. Bo nie musiał pukać do drzwi. Właśnie taka jest cecha tego nowego ciała, Ale właśnie nowego, nie w tym znaczeniu, że zupełnie nowego, tylko tego samego, choć odmienionego, innego. Pan Jezus przy pomocy tego ciała mógł wejść do nich, nie pukając do drzwi. Nie musieli mu otwierać. Więc niech po tym, co dziś usłyszeliśmy w Ewangelii i czym staramy się jakoś podzielić, niech pozostanie w nas ta świadomość właśnie tej dobrej nowiny, że nie tylko nasza dusza jest wieczna, ale i ciało, bo tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak oddzielna dusza i oddzielne ciało w nas. Nie składamy się z dwóch różnych części, z duszy i ciała. Jesteśmy na zawsze duchowo-cieleśni. I Pan Jezus, stając się człowiekiem, też na zawsze stał się duchowo-cielesny. Stał się duszą w ciele, ciałem zawsze złączonym z duszą. I to jest bardzo, dla mnie osobiście jest to bardzo dobra, bardzo dobra nowina. Dobra też choćby dlatego, że mogę dzięki temu bardziej kochać, szanować, chcę, mam motywację, by bardziej jeszcze kochać i szanować moje ciało. Nawet jeśli wiem, że w tej postaci, w której teraz jest, ono kiedyś ulegnie rozkładowi. Ale ja to ciało będę miał na całą wieczność. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.